Witam Was serdecznie. Chciałam Wam pokazać, bo może nie wszyscy wiedzą, jak ja gotuję bardzo szybko ryż. Naprawdę, nie trzeba nic umieć. Wystarczy sobie, nie chcę, to nie jest sponsorowany film, dlatego marka garka jest zaklejona. Wystarczy kupić sobie na jednym z portali aukcjonych, ta, aukcji taki garnek. Jest, tutaj ma e, przełącznik, włączyć i podtrzymywanie temperatury i tu włącz, wyłącz. Tak wygląda w środku. On już jest trochę poniszczony, bo ja już go trochę mam. I słuchajcie, to jest tak łatwe, już Wam pokazuję. Bierzecie ryż, jaki tam chcecie. W ga- oczywiście przy garku jest miarka. Tu na, nie wiem czy będziecie widzieć, chcę Wam pokazać. Tu też na garku jest, o, narysowane. Ile miarek, ile nalać, a na garku jest narysowane. Jeżeli dwie miarki, to tutaj jest dwójka, znaczy tyle wody nalewamy. Ja dzisiaj będę, bo będę robić dla Was filmik, gdzie będzie mi potrzebny ryż, więc dam. To jest akurat ryż biały z dzikim, ale może być jakikolwiek ryż. Dwa i trzy. Ja będę potrzebować aż trzy miseczki ryżu. O, proszę bardzo. Co robimy teraz tylko? Wyciągamy to. Odwrócę Was, zobaczymy. I płuczemy w zimnej wodzie. I ryż płuczemy w zimnej wodzie. Dwa, trzy razy przepłukamy ryż. Odlewamy wodę. O, drugi raz. O, tak. I trzeci raz. Przepłukaliśmy ryż. O, można płukać i więcej razy, bo każdy, gdzieś czytałam, że powinna woda być aż biała. Ja aż tak nie płukam. I teraz, tak jak Wam mówiłam, na garku jest narysowane, że gdzie powinno być te trzy miareczki. Tutaj już mam e, ryż. Troszkę go tak zrobimy. Do, nalewamy tutaj do, do, do trzech, to znaczy trzy, trzy miarki tego i do trójki nalewamy. Kto chce, to soli ryż. Ja nie będę solić, ponieważ może mi się jeszcze do czegoś, na przykład do jabłuszek ryż przydać, także nie będę go solić. Przykrywam tylko pokrywką. Tak. Tu jest włączone. Tak. Zaświeciły się światełka i tym jednym włączam.
I koniec. Pokażę Wam, jak się ryż gotuje, bo nic więcej nie robimy. No, już jestem z powrotem. Nie wiem, minęło piętnaście dwadzieścia minut, obejrzałam sobie coś tam w internecie, a ryż się sam zrobił. Proszę bardzo. O. Garnek się sam wyłączy i będzie przez jakiś czas podtrzymywał tylko yy, temperaturę. Później już w ogóle się wyłączy. Także mówię, każdy ryż tu można zrobić. Garnek jest do kupienia na e, aukcjach e, internetowych, na aukcji internetowej takiej znanej. Także można. Ja za niego dałam kilka lat temu chyba niecałe pięćdziesiąt złotych i naprawdę się sprawdza. Od czasu do czasu, ale mówię, nie trzeba stać przy garach nic. Włożysz, zakrywasz i koniec. Wyłączam teraz tutaj. O, koniec. Wyciągam ryż, żeby mi się wystudził i zabieram się za następne gotowanie. Także do zobaczenia i zapraszam na kolejny mój filmik.